No hej, witam was z powrotem. Znaczy nie z powrotem, ale w następnym odcinku. No, a to jest już 11. odcinek z naszej serii Minecraft BlowBox. Yeah! 10. był jubileuszowy. Jest, w końcu to wypowiedziałem. Fuck yeah! Co jest? Pewnie się zastanawiacie, co teraz robię. Teraz zostawiam niepotrzebne rzeczy. To, to, to. To odłożymy, to. I to odłożymy. To też. Okej. Kimniemy się. Przy okazji. Przy okazji ja. No, ale dość szybko się kimłem. Tutaj mam jeszcze spody ten. Jak wiecie, w ostatnim odcinku parę razy padłem, zanim podbiłem to. I wiecie co, wpadłem na taki pomysł, że jak podbijemy to, to to wszystko, tam co jest na górze, wiecie, to w ten zamek ściągniemy na ziemię. Co za debil. Spadł. Trudno nic. I jedziemy z tym koksem. Przed chwilą, znaczy jest ranek, no ranek jest jeszcze przed szkołą, nagrywam, żeby nie było. Przed chwilą oglądałem Roxa. O fuck. O ty gnomie. Ała, dobrze, że mam to, ten. Idź sobie. O fuck, dość dużo ich. A! O fuck. Kolejny. Na szczęście mam tą zbroję i teraz trochę trudniej jest ich mnie zabić. Och yeah. Fajnie by było, jakby tutaj było XP Bank. Czekajcie, muszę coś sprawdzić jeszcze w opcjach. Fog. Sobie damy tak. Music, Video Control. Ok. Lightning 100. Ale nie powinno być. O, tutaj jest jeszcze jeden. Nie, jest ich więcej. O, fuck. A zapomniałem wziąć chlebka. O kurde. Nie mogę dać się uderzyć, nie mogę dać się uderzyć, nie mogę dać się uderzyć. Ha.
Ja zrobię cięcie i poczekam, aż mi się życie naładuje. A wiecie co, nie chce mi się czekać. Jeden szkielet to chyba sobie tyle moje życie poradzę. Ale klatki, omg. I czekajcie, wiem, co zrobię. Video settings. Fuck off. Oh yeah. Ile żarcia, o jacie. Flint. O, a tutaj jesteś. O fuck. Spieprzajcie, spieprzajcie. Za dużo ich. O fuck. Kiwam w oko. Ała. No, zabił mnie. Ale ja jestem przygotowany. Hia, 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 hia. I już pierwszy dead. <laughs> Już pierwszy dead, no jak zwykle. Patryk Marcel. Kaspian musi. Wow, co? Skąd się tu wziąłeś? Skąd się tu wziąłeś? Pytam się ciebie! Żelazo. Kość. Co? What the fuck? What the fuck? Spieprzę się. Aj! O fuck! Teraz to mnie na pewno. Aj, zabiją! Jeszcze jeden cios. Jeszcze jeden cios i ginę. I ginę. I mam w oko! O fuck! Nie, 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 nie! Gin. Ha. Padnę, padnę, padnę. Ła! Się rozsypałem. Oh my godness. Torororo. Tak, ten zamek z góry sprowadzę na ziemię. Wszystko przebuduję tam, żeby było idealnie tak samo. Padnę znowu, padnę jak. Moje itemy, moje itemy, moje itemy. Ale dużo ich tu. The fuck. A co to w ogóle jest?
Się uzbroimy, ponieważ ze zbroją o wiele mniej nam odbierają. I weźmiemy nasz najlepszy mieczyk. A to ty! Co za debil. O, to jest chyba niezniszczalny łuk. Uuu, nice. Nice. Ja lubić to. Kaspian to lubić. No ty kurwa, przecież się debije. Debije, debije. Hell yeah. Fucking myself iron. Oh. Ty dziadu. Giń! Giń, szmato. <clears throat> Tak, sorry, że nic nie mówię, ale co mam mówić? Tarcza szmato? A fuck, drewniany też jest mocny. Mieczyk. U nich. Odmienię szkieleta. Czekajcie, ja mam jedną sztabkę złota i jedną żelaza. A co to kurde mole jest? Chodź tu. Może diaks mi z ciebie wypadnie. Nie. Papu. Oh my god. Czekajcie sobie na polski zmienię. Nie wiem, czemu mój brat co chwilę zmienia na ten. Ja nic nie rozumiem z tych. <clears throat> Żelazne buty przed wybuchem. Powolne opadanie. O, nice. To będzie dobre. Oh yeah. Hełm kolczuga. A to co to jest? Duch? Skąd tu duch? Tu ręce duch się wziął. To jest nice. Olejowy.
Kurwa, szkoda, że nie można save'nąć. Teraz by się taki save przydał. Ciekawe, czy jak z tego spadnę, to czy dednę. Ho. Haha, frajer! O fuck. O fuck. O nie, dwa diamentowe, no to jest przesada. No nie, idź sobie. Złote jabłko. O nie, blok diamentu to jest ładnie. To akurat mi się spodobało. Blok diamentu dla mnie? Dziękuję bardzo. Ale chyba tutaj zostawię, żeby mi to nie spadło. W sumie to nie jest tak trudne do zbudowania. Ten taki forteca taka. To jest jeden mały badziew. Taka forteca. Tak, zbudujemy to na dole, bo to jest banalne do zrobienia. Sprowadzimy na ziemię. Tutaj ukryta skrzynka. A w niej co? Arbuzy i żelazne bucki. A teraz do tamtego. Nikogo nie ma? Arbuz, kurczak. O, nice, nice. I złoto. Dajmy to. Ochrona przed wybuchem. To lepsze. Ochrona przed wybuchem. Ja mam lepsze jeszcze pociski przy okazji. Dobra. Zostawiamy na razie tutaj mój inwentor. Ponieważ nie chcę paść z tym wszystkim, bo jeszcze coś wypadnie na dół. To. To, to, to. I strzały bierzemy. Fuck you.
Może z nim wygram za pierwszym razem, to będzie cud. Jeżeli z nim tak wygram za pierwszym razem. Huh! Hardcore! Ha! Przy okazji będę miał levela. O, szarża! Ała! O nie, o nie! O nie! Nie, nie zgadzam się, nie. Nie ma tak. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Czekajcie, czy one są naprawdę tak głupie? Tak, spokojnie go tak... Nie wchodź tam. O tak. Za pierwszym razem pokonamy nekromantę, ale fajnie. I mamy od razu jeden z najlepszych łuków. Hell yeah! Tak! Baby! Pierwszy raz nekromantę, za pierwszym razem. I duży level, nice. Ja to lubim. Ja to lubim. Lubim, ja to lubim. Lubim, ja to lubim. O kurde. I przy okazji dwa szkielety. Szkielety. Szczęście, że ta... Moby nie mają już takiej inteligencji. W tym... Fuck. O fuck. Ała, ała, ała. Nie mów, że mnie szkielety zabiją. No tylko bez jaj takich. Bez takich mi to tylko. Chodź tu. Chodź tu. Tak. Na czym to my skończyli? Na szkieletorku takim. Giń. <clears throat> Przepraszam, ale dzisiaj mam lekką chrypkę. Gardło mnie boli. O. O. A tu? Tak, blok diament. Skull, Fire Skull? Kolejny Fire Skull. Ja to lubię. Fire Skull. Pokażę wam, do czego służą takie zwoje. Jeżeli ktoś nie wie. Fuck yeah! Miotacz ognia, szmato! Tylko że to mi życie za dużo zabiera. Aj, nie podpalaj się. Nie podpalać. Lubię to. O! Wypróbujemy naszego Fire Skulla. A! Ale mam lepszy.
Aj. Amciu nie mam. Paliwo jest potrzebne! Między... Gincie. Ała! Zgasimy to. I... Nie będę tego teraz przestawiał tam na dół, tylko jak ten. A, w zasadzie bym nie wziął moich tych. Ale te budki mi się naprawdę spodobały. Nie tu. Nie tu. I tu. Aj. <clears throat> 24 diamenty, no nie. Bosko. Co jest? Giń! Lepszy jest mój miecz. Jakby to był inny, na przykład jest taki fajny... Książka jest też fajna. Uno. Jest fajna książka. Duo. Jest też fajny zwój, który rozwala wszystko na hita. Jest niszczalny, to jak kilof normalnie. Normalnie, no. No, normalnie. Jak ułom się zachowuje. O, fuck. O, fuck. No to gdzie złoty miecz, tak. A jaki to jest? Ostrość odrzut. Uuu, uuu. Dziękuję bardzo. Aj, miecza jednego nie mogę wziąć. Mam jakiś pojedynczy żareł, a w sumie tego mięcha. Aj, sam się bym podpalił, co za debil ze mnie. Debil, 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 debil. No. Czasami te budki mogą być denerwujące, ale są przydatne i to na... jak? To możemy wziąć. Nie, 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 nic nie możemy wziąć.
To jest moje miasto, haha! <laughs> Lag. Nie, nie spadnij mi tu tylko. Jak chcesz, to ja sobie sam tam pójdę do góry. W magazynie jeszcze nie byłem. Ale to chyba będzie taki krótszy odcinek, mi się tak wydaje. Bo co my będziemy robić? Miałem zamiar tylko ten. Myślałem, że padnę więcej razy przy tym nekromancie. Albo nie, populejem. Nie. Wiem, co zrobię na razie. Na początek. One on one. Będziemy polować dzisiaj w nocy. Ej. Ale te budki się kończą, no. Nie. Czemu? I zobaczymy, czy to ten. Nie, możemy się zabić na tym. Ściągniemy te budki, bo już jesteśmy przy domku. A, dom! Piękny dom. Ale nie, w sumie już 20 minut nagrywam. Około 20 minut, nie. Nie zabijajcie mnie, jeśli źle. O. O, oko kresu, nice! Jukebox, właśnie, jukeboxa sobie możemy zrobić. Ja mam już dwie płyty, ale takie same? C4, 1, 8, 13. Nie, ba. Ale to jest fajne. Jeżeli. Hehe. <laughs> Dobra. I teraz. 15. Tak. Niezniszczalność! No nie! Kurde mol! A czekajcie, o ile więcej? Trochę więcej jest, ale no nie! Bez jaj, bez takich. Nie. Foch. Focha mam, środek. Okej. To będzie koniec na dzisiejszy odcinek. Ja tam już chyba teraz nawet wejdę sobie do magazynu. Nie oczekujcie, że na tym odcinku już będzie całe to gówno to tutaj na dole. Ale będzie mniej więcej chyba w tym samym miejscu. Tak, tutaj. Taki ten. No, ale na razie komentujcie, subskrybujcie i łapki w górę. Na razie.